W domku na drzewie przez cały dzień ćwirk, trelek, lelek, bawimy się. Ale zabawa!
Kim będziesz dziś?
Kim będziesz, gdy z drzewa przyjdzie ci zejść? Ćwierku, ćwierk.
Trelele!
Ćwierku, ćwierk. Świstu, świst.
Trelele!
Będzie to przygoda i nie będziesz nudził się.
Ćwirk!
Lelek!
Trelek!
Ćwierku, ćwierku, ćwierk. Ćwierku, ćwierku, ćwierk.
Ćwirk!
Lelek!
I Trelek!
Skarb X.
Kapitan Czerwony But i jego oficerowie Trelek i Lelek szukają zaginionego skarbu na bezludnej wyspie.
Czy to na pewno dobry kierunek, kapitanie?
Oficerze Lelku, czy zbliżamy się do lądu?
Ależ tak!
A więc dobry kierunek.
Czy teraz mogę być kapitanem?
Tak.
Dobrze.
Będę kapitanem Kamizelka.
Tak jest, kapitanie, Kamizelko.
Bez tego
O, rozumiem.
Dobra, to kim ja teraz jestem?
Ty trzymasz mapy?
Dobrze.
Nieźle trzymasz, bracie. A oficer Trelek będzie czytał mapy.
Dobrze, odczytam mapę i odnajdę bezludną wyspę.
Nie było takiej potrzeby, ponieważ kapitan Kamizelka odnalazł wyspę.
Serio?
Gdzie?
Rozbijając się o nią!
Bezludna wyspa!
Niezłe oko, kapitanie Kamizelko!
Świetnie! Jesteśmy! Odnajdźmy zaginiony skarb!
Ale najpierw zbudujemy zamek z piasku.
Kapitanie Kamizelko, co ze skarbem?
Najpierw zamek z piasku.
Lecz nie mieli czasu na budowanie zamku, bo pojawiły się wielkie fale, coraz większe i większe, i wyspa miała zatonąć.
Ratujcie zamek z piasku!
Zapomnij o zamku! Musimy odnaleźć skarb, nim wyspa zatonie!
Ratuj zamek, ratuj zamek, ratuj zamek, ratuj zamek! O! Zaczekajcie! Tu jestem! Kapitan jest tutaj!
X oznacza miejsce, gdzie znajduje się skarb. Więc skarb jest w pobliżu wodospadu.
Jako kapitan stwierdzam, że wodospad jest gdzieś tam. Tędy? Tędy?
Biegamy w kółko!
Nie. Bieganie w kółko wygląda tak.
Tak, jednak biegali w kółko. Nie zostało im wiele czasu na odnalezienie skarbu, ponieważ wyspa miała zaraz zatonąć.
Co to za dzwoniący dźwięk?
Czy to odgłos tonięcia?
Nie, to jest Listonosz! Dzięki, listonoszu! To ćwirka od babci. W drodze na nurkowanie z żółwiem morskim pomyślałam, że wyślę ci to. Baw się dobrze!
Fajnie! Ciekawe, co ci przysłała.
Chodźcie, sprawdzimy to. Otwórzmy to jak tonący piraci.
Joho, jeden!
Joho, dwa!
Joho, trzy!
Co to jest? Co to jest?
To jest coś z takim czymś.
O, mogę zobaczyć to cosiowe coś? Co? Jest tego więcej?
Stójcie, chłopaki! Jak nisko mogę zejść? Jak nisko mogę zejść?
Hej, mogę przez to popatrzeć! Jej, Trelku, jak twoja głowa aż tak urosła?
Co? Pokaż mi to! Jak twoja głowa aż tak zmalała? Co to może być?
Nie wiem, ale Iskierka wie. Zapytajmy ją.
Pomocy! Za nisko, za nisko!
Cześć, Iskierko!
Witaj!
Jak tam, psiaku? Jejku, co tam macie?
Może ty nam powiesz?
To luneta!
Luneta?
Czy luneta pomoże nam odnaleźć skarb?
Huh?
Bawimy się w piratów.
Być może. Piraci ciągle używają lunety. W środku są okrągłe szkiełka, które powiększają i przybliżają wszystko.
Ale po co ta luneta składa się i zmniejsza?
Pokażę wam. Lunetę można schować w kieszeni, kiedy jest niepotrzebna, a kiedy się przydaje, można ją rozłożyć.
Aha, to po to to jest!
Więc kiedy patrzysz przez mniejszy koniec, rzeczy się powiększają?
A kiedy patrzysz przez szerszy, zmniejszają się.
O, no właśnie! Słyszę otwieracz do puszek, obiadek!
Pa, Iskierko!
Dzięki!
Co na obiad?
Chodźcie, pobawimy się dalej w piratów! Arr!
Powodzenia w zdobyciu jabłka, bracia Nornice!
No, wracamy do zabawy w piratów na wyspie, która...
Wyspa już tonie!
Kapitan Kamizelka, trzymający mapy Ćwirk i czytający mapy Trelek szukają skarbu na wyspie, która tonie. Bardzo szybko. Bardzo, bardzo.
Ta wyspa tonie!
Musimy odnaleźć wodospad.
I to szybko! Co robimy, kapitanie?
Luneta! Możemy użyć lunety?
Tak, racja! Iskierka mówiła, że przez nią widać odległe obiekty.
Jak wodospad!
Wodospad, widzę go!
Juhu!
Chodźmy!
Kapitan zgarnia cały skarb!
Fajny wodospad!
Odnajdźmy skarb, jak tylko popływam.
Gdzie jest X? Nie widzę go!
Ja też nie!
Dlaczego szukamy Xa?
Skarb zawsze oznacza się X-em, żeby go odnaleźć!
O, wyspa tonie! Musimy znaleźć X, zanim woda go zmyje! O. Kapitanie, kapitanie!
Lelku, gdzie jesteś?
Musicie to zobaczyć!
Nadchodzi wielka fala! Skaczemy! Jej, kapitanie Kamizelko, odnalazłeś tajemne schody!
Tak robią kapitanowie!
Woda się podnosi! Szybko po schodach!
To zabrzmiało po kapitańsku. Teraz ja. Woda się podnosi! Szybko! Po schodach!
Tak jest, kapitanie!
Może stąd zobaczymy ten X?
Znajdę go!
Chyba nie tą stroną, kapitanie.
Widzę połowę Xa. A teraz widzę drugą połowę Xa.
Co?
Teraz ja! No nie! Cała wyspa ma kształt wielkiego X!
Bo cała wyspa jest skarbem!
A cały ten piach naprawdę jest
złotem! Tak! I całe jest nasze! Yo, ho, ho, ho! Było nasze!
Hej, to nasz statek!
Opuścić wyspę! Wyspa zniknęła.
I cały nasz skarb!
Ale wciąż mamy piasek z mojego zamku.
Kapitanie, to nie jest zwykły piach!
To złoty skarb!
O tak!
Juhu!
Znaczy, aho!
Wiesz co, Lolku? Jesteś naprawdę dobrym kapitanem!
No wiem. Ustawić żagle na kolejną podróż!
Ale udawajmy, że w tej wodzie są rekiny.
I rekiny są bardzo kąśliwe!
Tak, ale najpierw muszą nas złapać! Aho! Płyńmy tędy, gdzie rekiny!
Nie tędy!
<laughs>